No i witam was, widzowie, w kolejnym odcinku ze Straży Pożarnej. Bardzo dawno nie było serii, słuchajcie, ale przez następne odcinki będzie bardzo dużo nowości. Dzisiaj, jak widzicie, będzie nowa remiza, już właśnie do niej jedziemy. Na tej remizie będzie też nowy pojazd, który czasami był na odcinku, ale jeszcze nie był oficjalnie nasz. Także widzowie, jeśli chcecie więcej odcinków ze Straży Pożarnej, zostawcie koniecznie dwa tysiące łapek, zostawcie subika. Przypominam wam też, że za dwa tygodnie będzie nowość na kanale, której jeszcze, która już miała być dawno. Zgadujcie, co to może być. Przypominam też o rekrutacji, tutaj macie terminy, a teraz już zaczynamy. O kurde, aż policja tutaj stoi, chłopaki.
Witam panowie na nowych koszarach.
Tam jeszcze widać, widzowie, znak z tyłu, ja pierdzielę.
No, są ci.
A fajna ta remiza. Ja cię chwyca. Ale mamy kozacką remizę, jeszcze tam wozy są w ogóle.
Ło, wygląda, a nawet nie wiem, jak to nazwać.
Ale co?
Dużo lepiej.
Remiza, w sensie wygląda jakby, no,
No ale koszary jakie kozackie, tam w ogóle znak.
Witam panowie.
Zaraz, widzowie, wejdziemy tam do środka, bo z tego co wiem, ta remiza jest przeogromna w ogóle.
powiem, że dużo większe naprawdę.
Wow. Co, co, co?
Dużo większe koszary mamy.
No chodźcie się rozejrzymy po nich.
Dawaj, chodź.
Idziemy.
Panowie, to jest z rozporządzenia komendanta głównego to jest od dzisiaj nasza nowa jednostka.
Jest.
Czyli trzysta trzy dalej jesteśmy.
Tak, zostaje przeniesiony budynek tylko z, na nową lokalizację, bo tamten nie spełniał wymogów nowych.
P S P numer trzy w Warszawie. Dobra, no to wchodzimy, sprawdźmy, co tam mamy.
Obecnych wymogów po prostu nie spełniał i dostajemy ten budynek.
Ej, tu jakieś miejsce w ogóle, na, no właśnie, na rotatora i na drabinę mamy. Ej, widzowie, dobra, ja nie czekam na nich, mnie strasznie jara ta remiza, zobaczmy, jak ona wygląda.
E, strażak! Weź się zajmij tam generatorem.
Tu jakieś centrala chyba w środku, tu jakaś winda. Zobaczmy, co jeszcze na górze będzie. Jeszcze na pewno gdzieś musi być jakaś siłownia. Tutaj miejsce do spania.
Trochę zdążyłem się obejrzeć, to na tym piętrze mamy łóżeczka i tu po prawo salę, taką bardziej dydaktyczną.
Ech! No. Jaką? Dla, dla, dla nauki.
Dydaktyczną, tak. Mamy tutaj salę, łazienkę, mamy pokoiki, trzy łóżka i łazienka.
Aha.
Y, tu mamy przejście na dach.
Kolejne komputery. Gdzie? A w sumie a mamy...
Tutaj.
Ale dobra, to nie. To chodź dalej.
L P, y, helikoptera nie ma z lądowiska, ale może jeszcze wbudują.
Nie.
Łóżko jest tutaj taka bardziej sypialna strefa.
Widzowie, kurde, może jeszcze w ogóle L P R na górze będzie. Chcecie, żebyśmy zbudowali jakieś lotnisko?
Jeszcze sektor jest taki dla gości, ale tam dalej.
Takie lądowisko bardziej. A ja idę na górę. <laughs> hmm.
To dawaj na górę. Tutaj taka bardziej do oglądania filmów na Netflixie, jak widzicie.
A, no na pewno na Netflixie, tak. <laughs>
Nie sugeruj różnych rzeczy.
E, tam na dole je, jeszcze szatnia widziałem.
O kurde, jak wysoko, ty, jak, jak jakiejś galerii handlowej. O ja pierdykam. Ej, widzowie, nie, kozacka jest ta remiza. A są jeszcze dwa takie budynki dodatkowo do niej, zaraz podejdziemy.
O, tutaj jest, na wprost.
Co to jest? Jakbym w sklepie nosił jakieś te.
No taka siłownia, wiesz, nie potrzebujesz dużo rzeczy, wystarczy, żeby Nomex po-, powiesić i...
Nic więcej nie powiesisz, bo się zerwie.
No, jak to?
O, tutaj jakaś kobieta, nie no dobra. <laughs>
Gdzie?
A nie, dobra. A nie, co to jest? To jest kuchnia? To jest kuchnia.
Tu masz
A,
A, no to dobrze mówię.
magazyn.
<gasps> Bilard!
Gdzie są kijki?
Ej, dawaj tu chłopie bilard, gramy?
Ta, za ścianą stoją.
Dawaj, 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 chodź, chodź, chodź.
Dawaj, dawaj, no.
Dawaj.
A!
Spokojnie.
Jakie agresywne.
Dobra, no dawaj, dawaj. Kurde, a gdzie są bile?
No tu masz.
Chwila, chwila.
Gdzie? W środku?
Y, no tutaj masz,
Wyciągaj.
O Jezu, trzeba samemu wyciągać.
o, patrz, widzisz? No,
Czekaj, bo ja w tej
To gramy czy nie?
dobra.
dziurze nie widzę tutaj żadnej bili, to musi być gdzieś indziej.
A co ty myślałeś, że, że to zautomatyzowane będzie?
Uwaga zmiana, uwaga zmiana.
O, o!
Oho.
Wyjazd zastępu z dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa do pożaru mieszkania e, na obrzeżach Konstancina.
Czekaj, gdzie widzowie była ta szatnia?
Jest to bodajże piętro szóste.
Konstancin? Ej, gdzie była ta szatnia, bo się zgubiłem.
Tam, tam, tutaj, tutaj. Dawaj, dawaj, dawaj.
Panowie, pożar mieszkania z tego co usłyszałem, także szybko, szybko.
Dawaj.
A, bo jeszcze wozów tu nie wstawili, one są, o tu na zewnątrz, szybko, szybko, szybko.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu czterdzieści jeden czternaście, wjazd zastępu dwadzieścia jeden i dwadzieścia dwa do pożaru mieszkania na obrzeżach Konstancina.
Ale przekozacka to jest remiza. I ja ci chwycę, jak ona fajnie wygląda. Jeszcze tam z tyłu budynek, bo jeszcze go nie zwiedziliśmy.
Dobra, jedź, jedziemy.
Wiemy, co się stało? Ile może być osób poszkodowanych?
Yy, mieszkanie, blok podobnież ewakuowany, osób w mieszkaniu nie wiem, zrobię rozeznanie i dopiero dowiemy się co więcej.
Mm, dobra, dobra. Kurde, jedź bokiem, bokiem jedź, bo tak ci nie będą zjeżdżali. Psz, ja pierdzielę.
Prawym, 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 prawym.
Poboczem, poboczem. O, widzowie, lekko kątem oka wam pokażę coś, co niedługo będzie na kanale. O, i to tyle.
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Pomyślcie, co może za niedługo być tutaj. Jaka, podpowiem, polska służba.
Blokowisko wysokie, więc będzie, jak się rozprzestrzeni, to kaplica, bo jest podciągnięty gaz i to może w każdej chwili buchnąć, więc uważajcie też na, na to.
Wiesz co, to zróbmy tak, że my po prostu od razu wchodzimy ratować ludzi, a ta druga rota z dwadzieścia dwa niech ona się zajmie zabezpieczaniem, nie?
Tak, oni zabez zabezpieczą was, tak, tak, zaraz im powiem, jak dojdziemy.
Dobra, dobra.
O cholera, już widzę.
O kurde, a to... Ojej!
Blokowisko, ale jakieś nowe, bo ostatnio chyba tego nie było, ty.
Ło.
Jo pierdzielę, widzowie, jak to się jara.
Dobra.
Dobra, to szybko, szybko, tu chyba jest wjazd, gdzieś po tej stronie.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu czterdzieści jeden
Tutaj, w lewo, w
Tu, tu, tutaj, tutaj, tutaj,
czternaście,
lewo, lewo,
po górę.
zgłaszam dojazd na miejsce.
lewo, uważaj na słupki.
Czekaj, cofaj, nie, nie zmieścisz się.
Za chwilę podam resztę informacji.
Ja pierdzielę, widzowie, faktycznie to jest jakieś nowe blokowisko, ale jak się tam jara, ty!
Przyjmuję.
Dobra, uważaj, brama.
To jakieś dywany muszą się...
Dobra, wjeżdżaj.
A, chodźcie, chodźcie, bramę przepchniemy, szybko, szybko.
Od...
Kurde, widzowie, czemu ta brama się nie otwiera? O, teraz się otwiera. Dobra, dobra, pcham, pcham.
Dobra, pchaj, wjeżdżaj tym, wjeżdżaj.
Wjeżdżaj, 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 wjeżdżaj. Dawajcie, dawajcie, jeszcze policja tu jedzie. Dobra, to ja przy... przytrzymam tą bramę. Wjeżdżaj, wjeżdżaj, dwadzieścia dwa. Dobra, dawajcie, dawajcie, panowie. Panowie, panowie.
No.
Wy od razu przytrzymajcie drzwi, jakby co, jakieś inne służby jeszcze miały jechać, dobra?
Dobra, dobra.
Odłączcie źródło gazu od razu do, od razu do rozdzielni, prąd też odłączcie, wodę podłączcie do hydrantu, podłączcie i zabezpieczajcie maszyn.
Yy, widzowie, dobra, bo tutaj tłumaczy dwadzieścia dwa, co mamy robić. Yy, dobra, ja biorę wodę, yy, ty bierz sprzęt cały, dobra?
Zaraz wejdziecie też z drugą linią, dobra?
Dobra, biorę sikierkę i... Znaczy topór i...
Sie siekierę weź i jaki, to łom, nie?
I haligana.
Żeby, żeby ten. R jeden
Dobra.
Haligana.
też może wziąć ze sobą.
Wchodzicie?
R jeden nie wezmę.
Tak, tak, tak.
Dobra, to chodźcie.
E ewentualnie mam rękę tutaj gdzieś pod.
Dobra, to wchodzimy.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, zgłaszam wpuszczenie pierwszej roty do budynku.
Zapytaj się jeszcze, które piętro.
Chwilę.
To jest parter, widzowie, więc ja już idę.
A K D R zgłoś dla roty pierwszej.
Przyjmuję.
O właśnie.
K D R, zgłaszam do roty pierwszej.
Je, pierwsze piętro.
Słuchaj, możesz nam powiedzieć jeszcze raz jakie piętro?
Drugie. Ej, panowie, dzieci, idźcie na dół, idźcie na dół, idźcie.
E, bodajże szóste mieszkanie czwarte z kolei.
Dobrze, zaraz ktoś pójdzie, idźcie.
Dwa. Na dół, na dół, na dół, na dół biegnij.
Przyjąłem. A numer mieszkania?
Trzy.
To nie było dwadzieścia sześć?
Cztery.
Dobra, dzięki za informację.
Zaraz, zaraz, zaraz.
To zabiorę.
Pięć.
I
O kurde! Dobra, tu mamy pożar, mamy pożar, mamy pożar już.
Przyjął poprawnie.
Jezu, widzowie, bo to się rozprzestrzeniło. Zgłaszaj, że się rozprzestrzeniło na pozostałe te. Żeby yy, przy... Niech gaszą mieszkania na prawo jeszcze tutaj.
A K D R zgłoś dla roty pierwszej.
Dobra, ale tu na szczęście jest mały pożar, bo tu nie ma co się palić.
Co tam?
Słuchaj, nie wiem, to jest chyba piętro siódme albo szóste, a jest tu roz, y, ogień się zaczął rozprzestrzeniać.
Windę niech odetną. O kurde, drzwi zamknięte! Ej, rozpierdzielaj te drzwi!
Zgłaszam, wyjeżdżałem do was rotę drugą.
Rozpierdzielaj drzwi, bo są zamknięte.
Straż pożarna, odsuń się od drzwi!
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu czterdzieści jeden czternaście, zgłaszam, że wpuściłem rotę drugą do budynku.
Kurde, widzowie. Dlaczego te kontrolki w ogóle tutaj nie działają? Bo tu powinna woda lecieć z góry. Jeszcze zobaczę, czy na górze coś się pali. Jeszcze jest jakieś piętro. Nie, tu jest spokojnie. Dawaj. O, o, działa, dobra, dobra. Odsuń się, odsuń się, odsuń się. O kurde, jak się rozprzestrzeniła kapara buchła. Ja pierdzielę. Dobra, wiesz co? I, i biegnij szybko na dół po linę i przychodź tu. Dobra, widzowie, ja postaram się sam to załatwić, ale kurde, jak tu się jara. Ja pierdzielę. Najpierw to, żeby się nie przeszło na inne mieszkania, kurde. Ja pierdzielę.
Rota pierwsza dla K D R-a, przygotujcie tam na dole jeszcze jedną linię, schodzę.
Kurde, jak to się jara. Widzieliście, widzowie, jak to buchło ta para cała?
Przyjął?
Jezu, przecież oni tam będą zwęgleni w środku, nie? Dobra, o! Kurde. Ja pierdzielę, co tu się dzieje? Przyjdzie mi tu ktoś pomoże, kurde, gdzie oni są? Przecież tu jeszcze miała druga rota nam pomagać. Ja pierdzielę. No dobra, dobra, chyba już ugasiłem tu powoli. O kurde, bo tu tutaj ktoś jest. No nie, nie zajmę się. Osoba z roty dwadzieścia jeden, gdzie ty jesteś?
Na górę.
To dawaj, dawaj, dawaj szybko. Mam jakąś osobę ranną yy, w, w, w salonie tutaj, yy, w dwadzieścia sześć yy, mieszkaniu. Yy, szybko potrzebuję roty. Dobra, wiesz co, odłóż, odłóż to i zajmij się nim.
Przyjął, wchodzą.
Czy ja jestem dwudziesty drugi?
Aha, yy, to idź do drugiego mieszkania, tam zobacz, czy się nie pali.
Dobra.
Najpierw, widzowie, to muszę sprawdzić, czy to wszystko zostało ugaszone, bo chyba z tego, co widzę, salon. Tu jeszcze ktoś jest. Z tego, co widzę, głównie salon się palił. Eee, tutaj czysto. Tu jest jeszcze kolejna osoba, kurde. Eee, słuchaj, za, zanim podasz komunikat, e, trzy osoby są ranne, ja odkładam sprzęt, będę je wynosił. Eee, medycy są już na miejscu?
Tak, podaj mi wiek tych osób.
A z tego co widzę około plus minus, a nie więcej niż dwadzieścia lat, osiemnaście, dziewiętnaście.
Dobra, wynoś go, wynoś go, wynoś go w takim razie.
A, bo dostałem informację, że w budynku podczas nieobecności rodziców w jednym z mieszkań odbywała się jakaś impreza.
Czekaj, ja ci drzwi przytrzymam, chodź, chodź, chodź. Dobra, idź, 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 biegnij z nim na dół.
Mogą być jeszcze więcej osób.
Chodź. Od, odłóż sprzęt, tu masz pierwszą osobę, tu masz pierwszą osobę, idź do niej.
Zgadzałoby się w sumie. Dobra, jedna, jedna osoba wchodzi, przygotujcie P R M.
Przyjął.
Kurde, widzowie, tutaj coś jest z nim, ja nawet nie wziąłem ze sobą tego, yy, R jeden. Halo, halo, słyszysz mnie? Halo, K D R, słuchaj, yy, rota pierwsza, zgłaszam, że mam osobę nieprzytomną na górze. Yy, przy, przy, podeślij mi le, tych yy, lekarzy. Pożar jest już ugaszony yy, jak na, ty, na tym piętrze, jak na tę chwilę.
Przyjął.
E, w ostatnim pokoju jestem. Przy, przyślij szybko lekarzy z R jeden.
Przyjął. Idą.
Już się, słuchajcie, nie pali, więc ja mogę go zostawić w miarę, bo wiecie, nie, nie, nie zaczadzi się czy coś.
Sprawdzę jeszcze jednego.
Kurde, chodź, drzwi ci otworzę. Dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, i wynoś go, wynoś go, chodź, pomogę ci. O!
Jestem, jestem, kto, jest.
Dobra, e, pomóż mu, pomóż mu z nim, pomóż mu z nim.
Dobra, dobra.
E, K D R, rota pierwsza, słuchaj, e, czy... E, zaraz zgłoszę, chodź, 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 lekarz, lekarz! Ratownik, chodź. E, słuchaj, e, rota pierwsza do K D R, e, jak z pozostałymi mieszkaniami, gdzieś jest jeszcze pożar, czy nie?
Z góry nie widzę.
Tutaj masz osobę ranną.
Z zewnątrz nie widać żadnego dymu. Wejdę rozejrzę się z wierzchu.
Czekaj, to ja okna potwieram, dobra? No, nie wiem właśnie, nie wiem, dobra, zajmijcie się nim, zajmij...
Jestem, jestem.
Nie wiem właśnie, zajmijcie się nim. E, powtórz komunikat.
Mówię, że z, z zewnątrz nie widać żadnego dymienia się z okien, więc przejrzyjcie tak powierzchownie, czy nic się nie dzieje i schodzimy.
Jestem. O cholera, tego nie studiowałem.
Dobra. Dobra, dobra.
Przyjąłem.
Słuchaj, e, odłóż linę, odłóż linę, weź tą linę, którą ja jeszcze tutaj zostawiłem, nie?
Mhm, dobra, odłożyłem, no.
Weź te dwie liny sprzątnij i następnie przejdź y, po mieszkaniach i sprawdź, y, czy nie ma jeszcze jakiegoś dymu, nie? Tymi urządzeniami wszystkimi. Jedno otworzone, drugie już też, dobra. E, na razie chyba nie ma co. E, chodźcie, pomożecie mi wentylatory przynieść, to tutaj odczedzimy od ten.
Dobra.
Wybiliście okna?
Nie, zostaw te okna.
Zostaw, za drogie.
Wentylatorem wezmę.
Trzeba to wybić.
<laughs>
W górę i w dół na tych schodach. Tyle się nachodziłem już.
Cardio zrobione na dzisiaj.
Gdybyśmy nie odłączali y, windy, to by można było jeździć. A co z tymi rannymi, co wynieśliście?
No,
Ten y, lekarz miał się zająć.
Czemu to nie jeździ?
No mówię, że winda nie działa.
A,
Musisz po schodach iść z tym.
nie, to ja to
No daj.
A, czy nie idzie? <laughs> Ale tam nie musisz iść na górę, bo jedna osoba została już z tymi, z noszami.
No K D R, daj tego wentylatora.
No odpocznij sobie. Piwko ci przynieść?
Dobra, weźcie z dwudziestki dwójki wentylatory, bo mają.
Może
Jak się nazywasz, powiedz mi?
Ja?
No. A nie musisz kucać, ja kucam, żeby cię widzieć, no.
Mateusz. A, Mateusz.
K D R, zgłoś dla roty drugiej.
Mateusz, a co z twoim kolegą, bo razem szliście?
Nie wiem, gdzie on poszedł.
A, ale szedł na dół z tobą, nie?
A, wyszedł.
No i dobra. A co w ogóle z poszkodowanymi, co wynieśliśmy wcześniej?
Ogólnie no to są dobre i złe wiadomości, bo zło to na pewno taka, że ta pierwsza, którą wynieśliście,
No to jaka? No.
Zium,
lekarz stwierdził zgon na miejscu, a reszta pojechała do szpitala.
O kurde. To chyba ta pierwsza, co się tak paliła na kanapie.
No właśnie ta, mówię, pierwsza i reszta
Ci
zium, zium.
ostatnia w ciężkim stanie, reszta w
Gdzie składać?
A, dzieciak, nie biegaj tu.
średnim, reszta w umiarkowanym.
Dobra, wiesz co? Yy, powiem ci tak.
Więc w czasie wynieśliście ich.
Yy, wydaje mi się, że tam papierosy obok leżały, więc jak to była młodzież, to może nie dopalił czy coś i wiesz.
Jest takie prawdopodobieństwo, to już się policja zajmie.
Dywan, bo strasznie się jarało tylko w salonie, od dywanu, nie? Tak mi się wydaje.
No to, to już się nie nasza sprawa, my możemy się zwijać. Jedźcie.
Ja brata szukam.
O, widzę, że bardzo nowy e- ekwipunek posiadają.
O!
Widzę, że ekwipunek tu w Konstancinie.
Aha.
A tu gdzieś jest yy, ten, komisari...
Bardzo bogaty nowy.
Tu gdzieś jest jeszcze komisariat nawiedzony, no to chyba, <laughs>
Co to jest to jest?
A.
chyba to jest adekwatny sprzęt do tego.
To, to chyba tak, dobra.
Jedź, bo tam policja wyjeżdżała.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, tu czterdzieści jeden czternaście, powrót zastępu dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa na bazę
O, nie wiem, czy się zmieścisz.
Strasznie wąski tu jest ten wyjazd.
z
K D R.
To jebane kurwa media.
pożaru mieszkania na Konstancinie.
K D R,
No jeszcze...
Jak zrozumiem?
pytanko mam do ciebie.
Kto tu by stał?
No jakie?
Yy, słuchaj, bo... Czy, czy ten budynek spełnia normy tutaj strażackie i tak dalej?
Nie wiem, widziałem tyle, że nie mają hydrantów, to zgłoszę to do komendanta głównego, żeby wysłali inspekcję.
Nie, bo ta brama jest nieprzygotowana pod pojazdy strażackie, wiesz?
No, strasznie ciężko tu jest wjechać.
A, to to też zgłosimy, spokojnie, udupi ich komornik.
A, sześćdziesiąt mała.
W sensie wiesz, ja tam wszystko zawsze znajdę, jestem bardzo szczegółowy.
<laughs> A ty bardziej po środku, żeby cię przejechali jeszcze.
Ale wydaje mi się, że taki trochę ciężki był ten pożar.
Tak kurwa, wjebał się na czołówę od razu, ja pierdolę.
Co się...
Nie no, debil.
Spokojnie, testuję ci nerwy. O, zjechał już, no to tyle dobrze.
Maciek, spokojnie, Maciek.
Ja pierdzielę, pięćdziesiąt pod górkę, weź mu dupnij trochę.
Daj mu miodu.
Może sprzęgło nie poleci.
Dobrze. Tylko trochę, no niewiele więcej pojedzie.
<laughs> siedemdziesiąt to już lepiej.
Denerwuje, naprawdę, denerwuje mnie to osoby tutaj.
<laughs>
Strasznie jakby ich umiejętności w kierowaniu.
O, pasacik przed nami. Uważaj! Ty!
Eee! O tym właśnie k***a mówię.
Kurde!
No i o, o tym mówię. Ludzie tutaj nie umieją jeździć.
Dlaczego wyzywasz naszego kierowcę? Dobrze jeździ.
Nie, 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 nie mówię do kierowcy, mówię do tutaj osób, nie?
No zahamował do zera, ja nie wiem, on miał pierwszeństwo, nie?
Wiesz, do innych kierowcy. Ale nie no, w sensie wiesz, no kurwa o tym mówię, no ja pierdolę.
Ej! O, co jest?
O tym mówię właśnie, o tym mówię.
Ej, kurde, na skrzyżowaniu?
O tym właśnie mówię.
Zaraz się wydupi jeszcze.
No, zaraz go na jakimś drzewie spotkamy.
No, no zaraz się wywali.
Ciekawie leciał, kurna, mi się wydaje, że z, ze sto sześćdziesiąt to miał na liczniku lekko.
No, pewnie tak.
A on tam w ogóle ma taką liczbę na tym liczniku?
No właśnie, ej, to jest dobre pytanie.
O ile licznik jeszcze ma.
<laughs> To jest pytanie, nie?
Że on ma licznik.
A?
E, czy on
On
A nie
ma...
może być...
mówiliśmy?
O kurwa, o!
Oho!
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, zatrzymujemy się do pożaru samochodu.
Wychodzimy?
Ulica Jana Jasińskiego czterdzieści dwa, okolice
Co jest wi... O kurde! Panowie, szybko, bo się pali, wyjmujcie sprzęt. Dobra, widzowie, na razie biorę... Dobra, widzowie, na razie sam hełm zakładam.
na obrzeżach miasta.
Już nie biorę nawet yy, auto, żeby szybko.
Dawaj L S N.
O! Kurde. Wydaje mi się, że już pogotowie nie będzie potrzebne.
Ale...
Dobra, panowie, bierzcie, bierzcie yy, pianę. Panowie, pianę, pianę brać.
Od razu pianę wyciągaj i lecisz.
Ja pierdzielę, spróbujcie jeszcze go wyciągnąć.
Warszawa dziewięć dziewięć osiem, zgłosić dla czterdzieści jeden czternaście.
Próbuj go wyciągnąć, ale to chyba... Oho. Zwęglony już.
Potrzebuję natychmiast karetki oraz y,
Dobra, czekajcie, zmieniam, żeby woda była.
Zajmij się lasem.
policji na miejsce.
Yy, bo już na trawę teraz się rozprzy... O, dobra, dobra, puść już, puść już, chyba już nie będzie trzeba.
Jezus Maria.
K D R do dwadzieścia jeden, zgłoś się. A, poczekajcie, bo on rozmawia, co? Z niego nic nie będzie chyba, zaraz na czynniki pierwsze się rozłoży.
A chciałem podłożyć kliny pod opony, ale to tak zbytnio to opon nie ma.
No, chyba nie będzie potrzebne.
Opon
Wiesz co,
No, dobra.
nie ma.
chwilowo to może akumulatorem się zajmie, jak jeszcze on tam jest w środku.
Ale więcej informacji no nie podam panu, bo nie wiem,
Ja pierdzielę, widzowie. Na naszych oczach wypadek śmiertelny, nie?
O.
Się śmieliśmy, że zaraz się wydupi. Zajmij się może...
E, jak wybuch, to nie wiem, ale zaraz zobaczymy.
A nie, już ulica jest zabezpieczona.
Nie, nie, nie zdążyłem zrobić rozeznania, pan pozwoli.
Dobra, potrzebuję... Y, sorry, K D R.
K D R, bo tu policjant, no mów do mnie, no.
Potrzebujecie L P R-ki wezwać?
Dobra, jak
Wiesz co, wydaje mi się, że już nie będzie potrzebna, bo...
Prędzej po zakład pogrzebowy.
Pa, pacjent czarny, kot czarny.
Zwęglony jak nie wiem co.
Brak katalizatora.
To
Dobra, panowie, no to i tak pogotowie potrzebne, wezwane zostało K D R.
Jak? E, powiedz mi, do zgonu potrzebujemy ambulansu.
No tak.
No.
Dobra. No to jak widzisz, y, nie przyda się już y, więcej.
Mhm, dobra, dobra.
Panowie!
Wiesław Bomba z tej strony.
Pa, lekarza potrzebuję. <clears throat> Potrzebne stwierdzenie zgonu.
Aha, bo ratownicy przyjechali. Aha.
Tam masz w samochodzie.
Jezus Maria.
Dobra.
No to się zajmiecie tym.
Dobra, to wezwę jeszcze.
Zgonu.
Jezu, już tak szybko.
Ja tam, ja tam skończyłem podstawówkę.
Jak?
Ja tak samo.
Ja tego.
O kurde.
Myślę, że tu duża wiedza nie będzie potrzebna.
Dobra, pano...
<laughs> Co ty nie powiesz?
Parawany rozłożone.
No właśnie widzę, że rozłożone, ale to... To jak... To my się zbieramy czy czekamy? Bo parawany rozłożone mamy.
Na razie trzeba czekać, jeszcze pewnie prokurator będzie i tak dalej.
Czekam.
Aha.
Panowie, w chuj mi przykro, ale nie
No to chodź spakujemy kołbak, kołpaki tu mamy.
Właśnie, kołpaki można sprzedać, dawaj.
I opony, opony jeszcze są git.
Ej, patrz, ty, bierzemy.
A, to jedna opona mniej, sam kołpak został.
Zarobimy.
Tu, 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 tu. U mnie miejsca dużo z tyłu jest, chodźcie.
A no, no, no dobra.
Ja biorę osiemdziesiąt procent.
Nie no, siedemdziesiąt.
No, pasuje.
Gdzie, na tył czy do...
Tak, czekaj, no odsuń się, bo klamkę muszę złapać.
Czekaj.
Tył się gdzieś nie zmieści?
No gdzie tam upchasz? Pod koła? O, czekaj, tu jest klamka.
Nie wiem, może...
No, widzowie, nie.
Węże wypakuję.
Czekajcie, nie, nie otworzę tutaj, nie?
Ale no, kurwa, węże chyba są tak...
O, z tej strony! Chodźcie, chodźcie tu. O, dobra,
Dobra,
O, dobra,
ja odłożyłem.
O.
To, ale tam jeszcze jeden został.
A to nie tak, że nie możemy się, y, póki prokurator przyjedzie, to nic nie możemy dotykać?
Dobra, my jedziemy, my jedziemy dalej.
Za późno
Słucham.
Taka robota to...
A, ja wy, to, a wy nie jesteście w ogóle braćmi? To tak podobnie wyglądacie.
Jesteśmy, bracia Bomba.
Bomba. Andrzej Bomba, po mojej prawej Wiesław Bomba.
Tylko jeden w okularach, drugi bez.
No.
Miło poznać.
Dzień dobry, dzień dobry.
Fajnym pojazdem się poruszacie.
No, dobra.
Zajebisty.
Prywatne, prywatne pogotowie, czy jak to?
No pogotowe, N F Z.
N F Z, nie
Ale pry... N F Z tak, a w sumie. Konstancin, tak?
Panu powiem, byliśmy w Warszawie, tutaj żeśmy sobie pracowali. Fajnie było, tylko kuźwa po zderzeniu z policją wywalili nas na takie zadupie.
No.
Myśmy sobie jechali na sygnałach.
A tym autem się zderzyliście?
Nie, takim...
Nie, takim sprinterem.
A, no bo tego by było szkoda.
No,
No, sprinter się sprinterem zderzył, ambulans...
A, to sprinter.
A to, a to z winy, z winy policji.
Tak, tak, bo nam się wywalili. Tak, my że na sygnałach, oni tak, my tak, mm, mm, a oni tak...
No, no. A oni takie, co jest, co jest, o nie, o nie, umieramy.
A ty nie myślałeś, żeby iść na jakiegoś tego, jak to się nazywa ta osoba, która dźwięki, Be beatboxera czy coś?
Aha. Byliśmy w szkole muzycznej.
Ja nie mam czasu na, ja nie mam czasu na takie rzeczy.
Dobra panowie, Dostałem informację od pana z Wydziału Kryminalnego, że prokurator będzie do piętnastu minut.
Tylko poważne rzeczy. rozumiem. No.
Jezus
No to, no to poczekamy.
No, a nie mamy wyboru.
No to ciul zwiedzania remizy. Dobra widzowie, słuchajcie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Niedługo będą kolejne nowości z serii ze straży, także czekajcie, bo naprawdę będzie co oglądać. Jeśli odcinek wam się spodobał, słuchajcie, koniecznie zostawcie dwa tysiące łapek w górę. Piszcie, czy chcecie, żeby był L P R na odcinku, w sensie, żebyśmy mieli na remizie L P R. No tutaj zgon potwierdzają. Przypominam, że za dwa tygodnie będzie coś nowego na kanale, piszcie, co to ma być. Może zgadniecie, może nie, ja nie wiem. No i co? Do następnego siema. No i cześć. Wsiadam, wsiadam.
Opłacone.
Do, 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 do. O, ale, o kurde!
Ale je...
O kurde.